Atakuje od samego początku rząd na przykład pomysłami jak obniżenie ceny prądu?
Przewaga narracyjna Pałacu Prezydenckiego będzie ogromna w tej kwestii. Przyczyniają się do tego sami obecnie rządzący, którzy nie potrafią tego rozliczyć. Tłum absolutnie łyka bezrefleksyjnie, więc to się sprawdza. No.
Fundamentalny błąd wynikający z jakichś kompleksów.
To jest cały czas wchodzenie w rolę ofiary.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Czego się spodziewacie po decyzjach pierwszych Karola Nawrockiego? Rozumiem, że on zaatakuje od samego początku rząd na przykład pomysłami jak obniżenie ceny prądu?
Ja myślę, że on jest bardzo dobrze przygotowany i zaatakuje rząd własną bronią rządu, a mianowicie zaproponuje ustawy, które będą realizowały obietnice Donalda Tuska sprzed wyborów. No i ta kwota wolna od podatku 60 tysięcy, która była taką podstawową obietnicą wyborczą, teraz nie jest realizowana, bo stan budżetu na to nie pozwala. Jeśli faktycznie prezydent Nawrocki zaproponuje w ramach swojej inicjatywy ustawodawczej wprowadzenie takiej kwoty, to teraz sobie wyobraźcie sytuację, w której rząd musi głosować przeciwko ustawie, która realizuje jego obietnice wyborcze. To stawia rząd w tak złej sytuacji, że ja nie bardzo sobie wyobrażam, jakie tutaj jest wyjście. To znaczy trochę nas już Adam Szłapka przygotował swoimi wypowiedziami do tego, jak będą to rozgrywać narracyjnie. To znaczy będą mówili o tym, że tam są wszyte w tą ustawę jakieś inne poboczne wątki, ale to i tak i pewnie będą. To nie ulega wątpliwości. Natomiast przewaga narracyjna Pałacu Prezydenckiego będzie ogromna w tej kwestii, jeśli rzeczywiście rząd będzie głosował przeciwko własnym propozycjom.
No na to wszystko wygląda. Znaczy też zapowiedź, no w pierwszych słowach wystąpienia już zapowiedział prezydent Radę Gabinetową.
No, pamiętam takie rady gabinetowe, które robił Lech Kaczyński. Myślę, że Lech Kaczyński miał tak średnio milion razy większe kompetencje polityczne, no ale to były trochę inne czasy.
I moralne.
No moralne to 500 milionów, ale to, co chciałem powiedzieć, to wcale nie jest takie oczywiste, że dobrze na tym prezydent akurat wyjdzie. Ja pamiętam, jak to było rozgrywane wtedy. Wtedy akurat próbowano zaatakować też zresztą rząd Donalda Tuska kwestiami systemu opieki zdrowotnej i wcale to tak super nie wyszło. Znaczy zobaczymy, no tym bardziej, że jak słusznie zauważamy, no jednak temat wojny, która, jeszcze raz powtórzę, za 2 lata Rosja ma być gotowa do wojny z nami wszystkimi.
Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, powiedział: dziwi mnie miażdżąca krytyka ze strony prezydenta Nawrockiego dotycząca 10 lat prezydentury Andrzeja Dudy i 8 lat rządów PiS, ponieważ i Karol Nawrocki przecież powiedział, że Polska jest gospodarstwem pomocniczym w Unii Europejskiej, a przecież to oni rządzili, my na pewno tak się nie czujemy jako Polacy.
To zabawne, tak, tak.
Będziemy to tłumaczyć i wyjaśniać panu prezydentowi, bo ktoś ewidentnie wprowadził go w błąd, słabo to było przemyślane. No właśnie, prezydent Karol Nawrocki wychodzi i mówi o tym, że Polska jest jakimś, nie wiem, przedsionkiem Europy kontrolowanym przez obce mocarstwa i do tego doprowadziły rządy Prawa i Sprawiedliwości?
Ale bo my do tego podchodzimy racjonalnie i widzimy, że to jest głupie, nieprzemyślane i jeszcze różnych słów możemy użyć. Natomiast widzimy też reakcję tych ludzi, którzy są zachwyceni tym, co usłyszeli. I to oznacza, że on jednak, czy myślę, że nie on osobiście, ale ludzie, którzy mu doradzają, mają wyczucie tłumu i mają wyczucie tego, co ludzie chcą usłyszeć i odwracają całkowicie tą narrację i właściwie już nikt nie będzie pamiętał niedługo, że jeszcze 1,5 roku temu rządził PiS i że mówiliśmy o aferach. Poniekąd przyczyniają się do tego sami obecnie rządzący, którzy nie potrafią tego rozliczyć i to będę podkreślać do znudzenia, że ten brak rozliczeń powoduje to, że tak krótką pamięć nasze społeczeństwo może mieć. No i przychodzi cały na biało pan prezydent Nawrocki i mówi takie rzeczy, które tłum absolutnie łyka bezrefleksyjnie, więc to się sprawdza. No.
Ale to ja chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć a propos właśnie braku rozliczeń i tak dalej. Jestem trochę zadziwiony, ale też mówię o tym nie na podstawie jednego źródła. Grzegorz Rzeczkowski, który napisał teraz też niedawno książkę o penetracji rosyjskich agentów tak naprawdę polskiej sceny politycznej. Dzisiaj wezwał do wyjaśnień europosła Dariusza Jońskiego, który promuje firmę związaną z Rosją, tak pisał wprost Grzegorz Rzeczkowski. I tak sobie myślę, że może się tak skończyć paradoksalnie, że będziemy już musieli się, może się tak skończyć, ja będę starał się, żeby tak się nie skończyło, ale może dojść do takiej sytuacji, że będziemy rzeczywiście rozliczać, <laughs> ale już tą obecną władzę z powodu ich zaniechań, a nie będziemy rozliczać poprzedniej, bo nie będziemy już w stanie w żaden sposób jej rozliczyć. I to będzie dopiero paradoks, bo rozliczać trzeba, ale bez polityków i ich woli media nie zamienią się w jakieś sondy kapturowe. I to jest wszystko kwestia determinacji i siły politycznej, której zabrakło na pewno przez te pierwsze półtora roku.
Karol Nawrocki mówił o mieszkalnictwie, to mnie zastanowiło, ponieważ powinien właściwie nowy prezydent zapytać o tę sprawę również byłego ministra Prawa i Sprawiedliwości, czyli Waldemara Budę, który wprowadził na przykład w kwestii mieszkalnictwa kredyt 2%, który znacząco wywindował ceny mieszkań.
Oczywiście.
Dodatkowo również ustawę tą po prostu przynieśli gotową do ministerstwa deweloperzy.
Lex developer.
No i nowy prezydent, który był kandydatem z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, mówi, że ten rząd praktycznie w ponad rok doprowadził do jakiejś kompletnej katastrofy w zakresie mieszkalnictwa. No ja mogę powiedzieć tylko, że dane prezentują się inaczej i te ceny mieszkań w związku z brakiem kolejnego programu dopłat do mieszkań, ceny zaczęły po prostu mieszkań spadać. No ale Karol Nawrocki ma jakąś wizję. Podejrzewam, że po prostu skończy się to jakąś kolejną wrzutką z innymi dopłatami do deweloperów, bo cóż, czy nie jest trochę zastanawiające, że Amerykanie wysyłają do nas, no wszyscy pamiętają tą wizytę u Donalda Trumpa, to wielkie wsparcie dla Karola Nawrockiego, <laughs> Karol Nawrocki, you are the best. No i teraz Amerykanie przyjeżdżają na zaprzysiężenie Karola Nawrockiego i jednocześnie główną osobą, która ich reprezentuje, jest też osoba odpowiedzialna za kontakty gospodarcze. Karol Nawrocki już też zapowiedział, że na tej Radzie Gabinetowej zamierza z rządem rozmawiać na temat spraw gospodarczych. Czy nie wygląda to jednak trochę tak, jakby Karol Nawrocki zawarł jakieś porozumienia po prostu z Amerykanami?
No, Amerykanie to jest naród handlowców i przyjechali wystawić rachunek Karolowi Nawrockiemu.
Oczywiście.
Zobaczymy, na ile on będzie w stanie go egzekwować. No ale też takie słowa, które, nie wiem, może jakoś niektórym nie brzmią jako jakaś no, nie chcę powiedzieć herezja, bo to nie chodzi wcale o poglądy, tylko o fakty. To, że Polska nie jest Unią Europejską, no to jest właśnie fundamentalny błąd wynikający z jakichś kompleksów, z takiego braku przekonania o własnej sprawczości, który jest utrwalony szczególnie wśród rządów rządzących z PiSu, no, który nas bardzo dużo kosztuje. No i słowa o tym, że my nie jesteśmy Unią Europejską, źle bardzo rokują, bo to są tak naprawdę bardzo dobre słowa, które mogą być wstępem do dyskusji o polexicie, a ci sami ludzie, którzy zostali oddelegowani przez zwolenników Karola Nawrockiego do lokali wyborczych, czyli ten ruch kontroli wyborów, zajmuje się właśnie i informuje o tym na swoich różnych social mediach, że będzie chciał zbierać podpisy pod referendum o polexicie. No i
No, zabrakło tylko słów o wstawaniu z kolan tak naprawdę, bo taki był wydźwięk tego przemówienia, że w zasadzie ruina jest, jesteśmy podlegli, no cały czas mamy odzyskiwać suwerenność, tak jakbyśmy nie byli suwerenni. Jesteśmy tym gospodarstwem pomocniczym. To jest cały czas wchodzenie w rolę ofiary. Od lat wszyscy badacze mówią, przestańmy, zmieńmy to. Książkę na ten temat Traumaland napisał profesor Bilewicz i tak dalej. No, a my ciągle jednak tym Traumalandem jesteśmy i kolejny prezydent, jeszcze bardziej bym powiedziała, bo jak tak sobie przypominam to przemówienie pierwsze Dudy, to jednak to przemówienie dużo bardziej wiktymizuje nas znowu. Czyli my znowu będziemy walczyć o jakąś niepodległość, którą mamy de facto. Znowu będziemy gdzieś tam wstawać z tych kolan, na których wcale nie jesteśmy. A jeśli byśmy przyjęli, że jesteśmy, no to jednak tutaj trzeba obciążyć by było za to odpowiedzialnością 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy, a nie półtora roku koalicji. No źle to wygląda, smutno bardzo. No, ta narracja nie buduje nas jako społeczeństwa.
nie, ale też ja też dochodzę tak do wniosku, im dłużej rozmawiamy, że naprawdę jest jakiś fundamentalny problem tej ekipy rządzącej z jakąkolwiek narracją i przekazem, ale fundamentalny. Znaczy to, w jaki sposób Zjednoczona Prawica, jak, no trzeba to powiedzieć, bo to jest zaiste genialne. No, w genialny sposób wykorzystuje różne napięcia społeczne. Jakoś tak dziwnie to się często wpisuje niestety w różne hordy, prawdziwe hordy ruskiej dezinformacji, z którą my słabo bardzo walczymy, bardzo słabo. No to jest naprawdę zastanawiające, jak można tak mieć wyraźną słabość, że w zasadzie ja nie widzę nawet nawiązywania walki, bo chociażby ten prosty przykład PKP Cargo. To jest w ogóle bardzo dla mnie przykry przykład, bo ja koresponduję z ludźmi, rozmawiam z ludźmi na ulicach i uważam, że to jest też część naszej powinności dziennikarskiej, bo my jesteśmy przedstawicielami. To nie chodzi o to, że nam się chce coś tam dowiedzieć, tylko my dla państwa staramy się dotrzeć do prawdy, uzyskać odpowiedzi na różne pytania. I mam takiego pana, który bardzo kibicował różnym moim śledztwom i on pracował w PKP Cargo i on po prostu był kompletnie zdewastowany, załamany tym, że przyszedł nowy prezes i zaczął zwolnienia. Dla niego, mimo że on bardzo interesował się polityką i no to był normalny kolejarz, ale naprawdę widać było, że on bardzo dużo rzeczy rozumie i podchodzi patriotycznie, z troską do wyborów i rozumie różne zagrożenia, ale po prostu został wywalony z pracy. No. I co ja mu mogłem powiedzieć? No, znaczy było mi strasznie przykro, a też dla niego niestety nie będzie to szczególnie ważne, że kondycja tej spółki, bo tutaj ta pani mówiła dość dużo, widać, że była związana jakoś z PKP Cargo, no kondycja tej spółki stała się no, bliska agonii no, pod wpływem rządów PiSu, pod wpływem zlecenia różnych transportów węgla, którego brakowało, a na którym niektórzy też zrobili niezłe pieniądze, no i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem bardzo gorącym apologetą cały czas powtarzania i tłumaczenia, jak istotne jest to, co pani profesor bardzo często mówi, czyli no wagi edukacji. Naprawdę im ciemniejsze będzie społeczeństwo, tym łatwiej będzie nami wszystkimi manipulować i dlatego cieszę się, że internet stara się, znaczy daje nam szansę w ogóle przeciwstawiania się różnym trendom i kreowania własnych. Myślę, że to jest jedyna droga, żeby ludzie rozumieli, co z czego wynika.
No ja bym powiedziała jeszcze, że tutaj brakuje w rządzie kogoś takiego jak Tomasz Piątek, redaktor Piątek w tym studiu, niejednokrotnie prowadząc z panem redaktorem Grucą swój program. No to tutaj panowie żeście przedstawiali to słynne słowa Tomasza Piątka, a teraz poproszę zestaw plansz. No i ja bym chciała powiedzieć i zaapelować do koalicji, że może by wzięli przykład i przedstawiali nam jako społeczeństwu zestawy plansz, bo my musimy to zrozumieć, my musimy to zobaczyć, tak? A dalej jest takie przekonanie, że społeczeństwo może jest za głupie, żeby to zrozumieć, więc my tylko im na wiarę musimy powiedzieć, że to nie nasza wina.
Tak, tak, to jest tak.
A to trzeba pokazać, tak? W latach takich i takich był taki spadek, tyle pieniędzy wyciekło, kto podjął te decyzje, z kim były te osoby związane. No, No niestety, no można się śmiać z tych plansz czy nie, ale jak my to widzimy, to wtedy to rozumiemy, więc to po pierwsze, a po drugie to znakomite są te rozmowy, które dzisiaj żeśmy mogli zobaczyć, bo one pokazują tak naprawdę, że ja, czy pan redaktor przez tych ludzi w ogóle nie jesteśmy uważani za... Ja nie wiem, czy nie tylko, że nie jesteśmy uważani za patriotów, to ja nie wiem, czy w ogóle my jesteśmy kategoryzowani jako Polacy. I to mnie bardzo martwi, bo my mamy tak naprawdę chyba jakieś dwie Polski. Jedną Polskę, która się uważa za Polskę patriotyczną, Polskę chrześcijańską, Polskę narodową, Polskę, która zna i wie, co to są polskie interesy i no właściwie reprezentuje polskość. I drugą część, która tam ktoś użył słowa unieiści czy uniści, tak? Czyli ludzie, którzy się bardziej utożsamiają z Unią Europejską niż z Polską, którzy być może władają jeszcze, nie daj Boże, jakimiś językami obcymi, a jeszcze, nie daj Boże, zachodnimi. No i to już nas dyskwalifikuje, tak? To ten antyelitarny język, on jest coraz mocniejszy. I on już od wielu lat się przebija bardzo mocno. Na tym pierwszy PiS wygrał wybory, ale mnie przeraża to, że to idzie jeszcze dalej. To znaczy, co będzie dalej, tak? No myśmy już zostali wykluczeni z grona tych, co są Polakami, wykluczeni z grona tych, którzy są patriotami. To w zasadzie jaki jest kolejny krok? O jakiej my tu możemy mówić sklejaniu polskości, jak ci ludzie uważają, że tylko oni są Polakami i tylko oni są patriotami?
Ale ta narracja bierze się skądś, również ze słów Karola Nawrockiego, który jeszcze niedawno przed zaprzysiężeniem mówił, że zamierza zakończyć wojnę polsko-polską, ale jakoś nie widzę jakichś takich konkretnych działań, nawet słów z jego strony, jakkolwiek do tego zmierzających. To chyba takie po prostu hasło powtarzane za innymi, żeby je odklepać po prostu, ale chyba trudno zauważyć jakiekolwiek działania Karola Nawrockiego, no bo chyba trudno stwierdzić, że na przykład ułaskawienie Roberta Bąkiewicza i mówienie o tym, że napadną nas migranci, no czy to jest budowanie jakiegoś pokoju w naszym kraju?
Janusz Kowalski ma do pani profesorki pytanie. Proszę pani, Polakiem jest ten, kto ma obowiązki polskie wersalikami. Co poza płaceniem podatków pani robi dla Polski?
To pan poseł Janusz Kowalski, czy jakiś inny Janusz Kowalski?
Nie, jakiś fan pewnie Janusz Kowalski.
Ja mogłabym oczywiście wymienić bardzo wiele rzeczy, ale może pójdę myśleniem w kategoriach prawicowych. Urodziłam 3 synów. Czy to wystarczy, żebym spełniła swoje obowiązki polskie? Wszyscy mówią po polsku i są Polakami, mieszkają w Polsce, kochają Polskę. Tak, płacę podatki, tak, sortuję śmieci, jestem z tego dumna. Tak, nawet uprawiam warzywa w swoim własnym ogrodzie. Chodzę na wybory, uczę młodzież w języku polskim. Więcej panu powiem, uczę studentów bezpieczeństwa wewnętrznego, a oni pracują na rzecz Polski, zostają policjantami, pracują w służbach specjalnych, pracują w Straży Granicznej. Pracuję jako nauczycielka akademicka 25 lat i wychowałam tysiące młodych Polaków i Polek, którzy teraz budują ten kraj. Jestem z nich bardzo dumna, śledzę ich losy. Bardzo wielu z nich robi kariery, także w różnych partiach politycznych, nie tylko po jednej czy drugiej stronie. Tak, uważam się za patriotkę. Mogłabym jeszcze sięgać głębiej, opowiadać o historii mojej rodziny, o moim dziadku i jego bracie, którzy walczyli w armii Andersa, którzy byli w AK, o których piszą w książkach i tak dalej. Ale po co mam się powoływać na historie rodzinne? Ja uważam, że ja osobiście jestem Polką, mam obowiązki polskie i nikt nie ma prawa mi polskości mojej odmawiać.
Bardzo dziękuję. Tak czułem, że może sobie pani z tym poradzić, ale mówiąc zupełnie poważnie, ja myślę, że to jest w ogóle dobre na puentę tego dzisiejszego dnia, bo my mamy teraz też chyba konieczność nawet przedyskutowania sobie na nowo, czym jest patriotyzm, kto może i w jakich okolicznościach być nazywany zdrajcą, co to jest nacjonalizm, co to jest ksenofobia. To są chyba takie elementarne kwestie, które my musimy sobie na nowo ze wszystkimi naszymi współrodakami omówić, bo dużo jest w tym różnych mitów, przekonań i zupełnych kłamstw, które niektórzy wierzą, więc no pan Janusz, przepraszam, że panią uraczyłem, bo wcześniej jeszcze stwierdził, że musimy odzyskiwać dopiero niepodległość, więc to w zasadzie jest trochę inna planeta, ale
Ale nie, ale absolutnie mnie nie uraża. Myślałam, że to pan poseł w ogóle Janusz Kowalski, bo jeszcze kiedy byłam na X-ie, to tam wielokrotnie wymienialiśmy różne zdania. Nie, ale ja absolutnie, ja chętnie mogłabym tu jeszcze całą listę wymieniać. Och, ile ja w życiu drzew na przykład posadziłam. To jest z kolei zajawka mojego ojca, który uważa, że lasy są dobrem narodowym Polski i mam wielu leśników w swojej rodzinie od pokoleń. Więc tak, mogłabym bardzo długo Wymieniać. Ja uważam, że my powinniśmy taką dyskusję absolutnie toczyć, bo od wielu, wielu lat, o tym jeszcze Jarosław Gowin swego czasu pisał w miesięczniku Znak, jak był tam szefem, że pozwoliliśmy, żeby prawica przejęła w ogóle pojęcie patriotyzmu i my się bardzo jako ta część bardziej, powiedzmy, liberalno-lewicowa wzdrygamy przed wielkimi słowami. Otóż nie, ja nie będę. Ja o sobie mogę powiedzieć z czystym sumieniem, tak, kocham Polskę, tak, uważam się za polską patriotkę.